Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Anatomia jogi w praktyce i dzisiaj zajmę się czymś, czego nie robiłam wcześniej. Mianowicie recenzją książek związanych z anatomią jogi. Będą to moje własne książki, których korzystam, które uważam za wartościowe. To będzie taka mała seria. Zacznę od książek, które są w języku polskim i przejdę do książek w języku angielskim. Będę starała się Wam przedstawić przede wszystkim, co te książki zawierają, jakie są plusy, minusy danego wydawnictwa tytułu, na co szczególnie można zwrócić uwagę. Będę mówiła również o cenach i o dostępności tych książek, bo jak się okaże, zobaczycie, nie jest to w sumie takie łatwe. No i chyba nie ma co przedłużać. Zacznę od pierwszej książki, którą posiadam u siebie już od w sumie bardzo długo. I to jest książka Leslie Kaminoffa, ilustrowany przewodnik anatomiczny joga. Wygląda ona w ten sposób. I to jest książka, którą mogę polecić, ale zaraz powiem Wam trochę więcej o tej książce. Pierwsze to to, że jest to wydanie bardzo ładne, bardzo dobrze wydane, na fajnym papierze, który jest taki śliski. Jest twarda okładka, książka jest szyta, więc nie będzie problemu z tym, że tutaj się coś rozkleja. To jest bardzo istotna sytuacja, zwłaszcza jeżeli do danej książki wracacie co pewien czas. I właśnie to też może od razu powiem na wstępie, zanim zarecenzuję wszystkie książki. To to, że książki z anatomii to są takie książki, do których się co chwilę wraca. To nie są książki, które się przeczyta od deski do deski i po prostu kładzie się je na półkę. Absolutnie tak nie jest i tak nie będzie, dlatego że to jest ciekawe. Jeżeli zaglądasz do książki z anatomii, którą już znasz, a masz o trochę więcej wiedzy w danym temacie, to nagle czytając drugi raz to samo odkrywasz, wow, ja wcześniej tego nie wiedziałem, albo nie zwróciłem na to uwagi. Także to jest po prostu coś niesamowitego i w sumie dlatego tak fascynuje mnie ta anatomia. I jeszcze jedna ważna rzecz. Książki z anatomii to nie są książki, które można wziąć na plażę i zagłębić się w lekturze jak w fascynującej powieści. No tak nie będzie. Książki z anatomii są zazwyczaj z dużą ilością opisów, rysunków. Oczywiście rysunki fajnie pooglądać, o ile dany tytuł, dane wydawnictwo ma takie w danej książce, ale często jest to tak, że to jest bardzo dużo wiedzy, która jest taką pamięciówką, więc nie myślcie o książkach z anatomii jogi w kategoriach książki, którą możecie wziąć ze sobą na plażę. Może zacznę od dostępności tej książki. Ogólnie ona jest dostępna, najczęściej jest dostępna na Allegro, ciężej dostępna jest w sklepach stacjonarnych. Nie wiem, o co chodzi z wszystkimi książkami z anatomii, które teraz jak robiłam research taki, żeby opowiedzieć Wam o książkach, które mam, gdzie one są dostępne i w jakich cenach. Nie wiem, co się stało z tymi książkami, ale nagle je wywiało. Po prostu jest bardzo mało, może inaczej, jest mało wznowień danych tytułów. Więc więcej znajdziecie książek na Allegro, niż znajdziecie w sklepach. I sprawdzałam wszystkie, słuchajcie, Empiki, Merliny, Tania Książka, Matras, Lubię Czytać, coś takiego. Było tego sporo i żadna z tych księgarni nie miała tej książki i najczęściej wyglądało tak, że po prostu znajdowałam informację brak w magazynie. No ale informacja jest taka, że na Allegro czasem można znaleźć jeszcze te książki. Cena tej książki to jest 79,70, czyli powiedzmy około 80 zł za tą książkę. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Wydaje mi się, że no taka przyzwoita cena. No i może przejdę do środka. O czym ta książka w ogóle jest? To jest książka, która jest przede wszystkim bardzo ładnie wydana. Jest w niej mało tekstu, takich mało zapełniaczy, o, tak bym to nazwała. Jest mało zapełniaczy, jest tekst, który jest merytorycznie bardzo ściśle poukładany. Jest bardzo dużo ładnych zdjęć, które zaraz Wam tutaj jakieś pokażę. Właściwie to nie są zdjęcia, to są, słuchajcie, rysunki. Te rysunki były tworzone. Może Wam tutaj przeczytam. Zdjęcie do anatomii jogi w siedzibie Breathing Project w Nowym Jorku. Leslie Kaminoff nadzoruje proces jako fotograf projektu. Lydia Mann spod szkła akrylowego fotografuje Dereka w pozycji Bakasana. Janet i Elizabeth ukierunkowują drabiny. <laughs> Końcowe opracowanie graficzne tego zdjęcia znajduje się na 234 stronie. Zobaczcie, tak wyglądał proces tworzenia tych zdjęć. I teraz przejdę do 234. I tutaj jest w wersji narysowanej. To jest taka grafika. Mam nadzieję, że to będzie widać. Więc książka pod tym względem jest naprawdę świetnie dopracowana. Są zaznaczone mięśnie, które pracują, są przede wszystkim one podpisane i są podpisane i po polsku, i w łacinie. To też jest super sprawa, dlatego że te osoby, które przeglądają też obcojęzyczne tytuły, to na pewno już zwróciły uwagę, że łacina jest uniwersalna, więc jeżeli nazywa się dany mięsień iliopsoas, to najczęściej będzie się on nazywał iliopsoas i w jakiejś tematyce niemieckiej będzie zaznaczone M iliopsoas, w angielskiej, więc język anatomii łaciny jest uniwersalny i to jest super plus, bo dzięki temu można się jakoś w tym wszystkim odnaleźć. Teraz opowiem Wam, jak opisana jest ta książka. Generalnie w książce są rozdziały Zaczyna się ona od podziękowania, wstępu typowo, potem jest dynamika oddychania, joga i kręgosłup, zrozumieć asany, potem są pozycje stojące, siedzące, klęczące, pozycje w leżeniu na plecach, na brzuchu, pozycje z podparciem na rękach, no i literatura i źródła. Bardzo dobrze, przystępnie opisany wstęp odnośnie oddychania, odnośnie kręgosłupa. To jest naprawdę bardzo taka książka, o właśnie, tego mi brakowało, to jest książka, która jest bardzo dobra dla osób, które zaczynają poznawać, wchodzić w temat anatomii jogi. Tak, to jest to. To jest właśnie książka, w której znajdziecie bardzo dużo podstawowych informacji, ale one nie są, słuchajcie, na etapie jakichś takich totalnie dla żółtodziobów. Nie, to jest naprawdę bardzo dobra merytorycznie książka. Ja pamiętam, że korzystałam z niej podczas pisania mojej pracy magisterskiej. Co tutaj jeszcze jest? Jest zawsze podana nazwa asany, na przykład Baddha Konasana, akurat na tym mam otwarte. Jest przetłumaczone na polski, czyli pozycja spętanego kąta. Jest ten rysunek, jest tak, klasyfikacja i podział, potem jest praca stawów, jest bardzo fajnie opisana ta praca stawów, zwłaszcza dla kogoś, kto się tym interesuje i kogo to interesuje. Potem jest praca mięśni i to jest podzielone na kręgosłup, kończyny dolne, kończyny górne, potem wydłużanie, czyli to tak jakby rozciąganie w kończynach, opisane jest w kończynach dolnych, w kończynach górnych, jeżeli dotyczy dana asana, akurat tu w Baddha Konasanie nie opisali. Potem są utrudnienia i uwagi, oddychanie w danej asanie, co jest ważne. I potem jest na przykład pokazany wariant. Zawsze jest jakaś tam ciekawostka. I tutaj na przykład jest wariant pokazany z rysunkiem dla kobiet w ciąży Baddha Konasana. Moim zdaniem świetne tutaj zilustrowanie tego. No i w sumie tak cała książka jest opisywana. Czyli jest dana asana i te elementy, o których opowiedziałam. I to są w sumie z plusów, które ta książka posiada, to przede wszystkim dużo wiedzy, takiej podstawowej, ale też niepotraktowanej pobieżnie. Bardzo dobre zdjęcia, bardzo dobra grafika, która naprawdę obrazuje, gdzie dany mięsień się znajduje. Też taka ładna, po prostu ta książka cieszy oko. Minus jaki jest, to jest taki, że <laughs> chciałoby się mieć wszystkie te asany opisane. Wszystkie, wszystkie, a nie tylko ich część, bo jednak tych asan, słuchajcie, nie jest tutaj dużo, aż tak dużo. Książka generalnie ma stron jakieś 200, no 271, więc tak jest sporo tego, ale jednak nie, myślę, że część osób mogłaby szukać jeszcze troszeczkę więcej informacji na ten temat. Moja ocena jest ogólnie bardzo warta. Bardzo warta swojej ceny, super książka, którą naprawdę warto zainwestować jako podstawę zgłębiania anatomii jogi. Poszukajcie sobie informacji o Leslie Kaminoffie, jeden z naprawdę wartościowych nauczycieli w dziedzinie anatomii jogi.
Chociaż to nie jest jego taki główny temat, raczej zajmuje się oddechem, ale mimo wszystko warta i książka, i sam autor polecenia. No i mam nadzieję, że uda Wam się dziś dorwać tą książkę i życzę miłej lektury. Do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii. Pa, pa!